Czytanie pomaga nam w nauce.
Im więcej książek przeczytasz, tym będziesz mądrzejszy.
Czytanie pomaga nam rozwiązywać problemy.
Czytanie uczy nas emocji.
Książki pomagają nam ogarnąć świat.
Czytanie kształtuje nam światopogląd. Czytanie pozwala nam się odprężyć. Dlatego czytaj mnóstwo książek.
Czytaj w wolnej chwili.
Czytaj przed snem.
Czytaj, kiedy chcesz.
Po prostu czytaj. Dzieci, czytajcie książki.